To już będzie naprawdę ukarany. Hej, hej. Dzięki wam wielkie, naprawdę. Ponieważ zgłosiłam już sprawę. Powiedziałam, że podejrzewam Blacka, powiedziałam, że podejrzewam też trzy inne osoby. Zostały wymienione oczywiście i teraz postępowanie się będzie toczyć. Nie jadłam, a szkoda. Na jakim zjeździe? Ej, ej, ej. Ale co mam zagwarantować? Tak, jestem nieogarnięta ani nic. Wiem, że wstyd się aż pokazywać na live'ie, ale tam. Ale no po prostu, no musiałam wziąć i wam wszystko powiedzieć, tak? Co mi się dzieje na prawym oku? A, napuchło mi, bo wziąłem i znowu złocie nie dobrałam. A powiem wam tak, niedługo będę z mamą robić live'a, bo będę u siebie w domu. Będziecie mogli zobaczyć, że wszystko, co zostało powiedziane, jest nieprawdą. Ja wiem, że ludzie się wzięli na mnie i że robią ze mnie najgorszą. A co poradzić? Ja łysieję gdzie? Ja nie mam nawet zakoli. Tak, miałam. A to sobie robi porządek w tym.
O. Monia,
No co tam?
gdzie jesteś na majówkę?
Na majówce? Nie wiem, a czemu?
No bo ja mam zapłacone od piątku do wtorku apartament w Katowicach za dwie osoby, ale mnie koleżanka wychujała i nie jedzie i ja muszę teraz sama jechać i nie mam z kim jechać.
Jak chcesz, ja mogę jechać z tobą.
Możemy się spotkać w Katowicach na 4 noce.
A czemu nie?
Ktoś do ciebie.
Słucham?
Cześć Monia, bo mam do ciebie taką tutaj prośbę.
Tak?
No bo ponieważ mi tu koleżanka napisała o tej zrzutce utworzonej tutaj i to podobno ten Gabriel Black ją stworzył, no niby ma tam jakieś tam dowody, że to on.
No tak, ponieważ ja nigdy zrzutki, nawet jeżeli chodzi o jakąkolwiek pomoc, to ja nigdy w życiu bym tak ludzi nie wykorzystała. Ej, no bez przesady, na 4200 aż. No bez przesady.
Tak, tak, bo ja tu jeszcze oglądam twojego live'a w tym momencie i tu może być takie echo.
No ale ja nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła, no bez przesady.
No jakby tam ludzie wpłacają pieniądze, więc musi być podane jakieś tam konto i policja na pewno powinna dojść, kto to...
Ale ja już to zgłosiłam na policję, byłam dzisiaj, ja to zgłosiłam. Siedziałam półtorej godziny na komendzie, z czego jest ze mną na łączach nawet Aleksandra. Aleksandra, prawda, że widziałaś, jak szłam na komendę?
Nie no Monia, ja ci wierzę, że ty szłaś na...
Aleks?
Więc wiesz. Nie no, ale tak ci tylko chciałem powiedzieć, więc już ci nie przeszkadzam w prowadzeniu live.
A się wkurwiłam. Łają ja tak.
Halo?
Tak?
No mówię, że chciałem ci powiedzieć i już ci w prowadzeniu live'a nie przeszkadzam.
Nie, nie, nie przeszkadza. Skarbie, ja ci powiem tak, wystarczy tylko zgłaszać to konto, tą zrzutkę i te konta fałszywe, jeżeli chodzi o moją osobę, ze względu na to, że to nie jest te rzetelne news, Drama Alert, uwolnić AD, to nie jest moje konto i nigdy w życiu nie było.
Właśnie. No właśnie teraz na TikToku się tych dużo kont porobiło na temat ciebie, ale też są teoretycznie zgłaszane i połowa już jest usunięta, ale nadal wiesz, jest tych kont masę na TikToku na temat ciebie. Ale
Ojej, to no, chyba trzeba będzie wziąć i na TikToka wrócić tak samo.
no właśnie, wiesz co, mi się wydaje, że na TikToku byś miała taki lepszy fame, mi się wydaje.
Ale mi nie chodzi o fame, mi chodzi, wiesz co, o dobro ludzi, żeby ludzie wiedzieli, z kim mają do czynienia. Ze względu na to, że ja nic ludziom nie zrobiłam, a ludzie po prostu myślą, że tylko to fejkowe to jestem ja, że ja rzeczywiście coś dodaję i w ogóle. I ludzie się dają nabrać, a ja chcę w końcu mieć święty, anielski spokój.
No tak, i ten Gabriel Black to jest też jakiś powalony, bo jakby na początku się z tobą zadawał, a teraz jakby ci tak wystawił i w ogóle cały czas tam gada o tobie i jaka to ty jesteś fałszywa i w ogóle to dla mnie to jest bez sensu, jak on się zachowuje.
No tak.
No dobrze, także ja ci już nie przeszkadzam i miłej nocy życzę, kochana.
No i nawzajem, trzymaj się, cześć.
No pa, pa.
No, wróciłam. Kubuś jestem, a tak samo tutaj do was, kochani, wróciłam. Słuchajcie, jestem prześladowana, no tak jak słyszeliście, i tak samo Kuba na pewno jestem na łączach, ale dzisiaj chyba się nie pokazuje, bo nie ma humoru. Ale powiem to tak, ja, Kuba i parę innych osób jesteśmy prześladowani przez Gabriela Blacka. Ja na to nie pozwolę. Ludzie, ja choć troszkę mnie lubicie za moje poczucie humoru, czasami za moją fantazję, którą posiadam, to weźcie i zgłaszajcie tego Blacka, naprawdę. To nie ma naprawdę co oglądać u niego, co, że wrzuci plotkę o jednym, o drugim, o trzecim, o Samancie wrzucił, o mnie wrzucił, o Aleksandrze i wszystkich innych. A czego nie wrzuca o sobie takich rzeczy? Nikt mi nie wyjebał, ja mam oko napuchnięte, ponieważ inne cienie miałam. I tam mówię, że jest to... Nie, nie jest to prawdą. Nie, ja dzisiaj akurat nie makijażu nie mam. Aż mi wstyd jest się pokazać w ogóle przed kimkolwiek. Gabriel.Black, to jest jego konto. Piorus 78. Jezu, jak ja to usłyszałam, aż mi się naprawdę źle zrobiło. Słuchajcie, moje wszystkie siostry żyją. Marta, Dorota, Regina, Izabela, Baśka. Wszystkie moje siostry żyją. Jak można moją siostrę uśmiercić? To tak samo jak Black ma siostrę, którą się zajmuje w jakimś ośrodku w Bydgoszczy. Boże święte, no nie no, masakra.
Powiem tak, wygląd dzisiaj jest opłakany, ale mój charakter i moje zachowanie wobec was się nie zmienia. Kocham was wszystkich ponad wszystko, naprawdę. Bez Instagrama, no, nie mogłabym żyć. Nie ukrywam, no nie mogłabym żyć.
Proszę, masz prawie wszystko pochłonięte.
Skąd mam kolczyki? A z Kolibry.
Będziesz to jadła jeszcze? Tą bułkę?
Tak będzie.
Będzie, będzie. Ecie, pecie.
Naprawdę, uwierzcie, że możecie mi dogryzać, możecie mi, mimo że szczerze, doradzać dobrze i mnie to czasami boli i ja, no nieraz się przejmuję tym, ale nigdy w życiu żadnego z was, tak jak Izabela Kisio, czy Rafalala, czy ktoś inny, no nie mogłabym was obrazić. Ja nie wyzywam dzieci, nie wyzywam osób od chujów, kurw itp. itd. Naprawdę. Ja mam pożyczkę, czerwoną porzeczkę z Joanny.
Będziesz jadła jeszcze tą bułkę.
Ada, przywitaj się chociaż.
No ja wiem.
Ada też ma dzisiaj ciężki dzień.
Będziesz to jadła?
Podobno Black szykuje coś mocnego na was. Nie, spięte mam.
Nie.
Spięłam się.
Pytam się, czy będziesz to jadła.
Nie, chcesz to zjadł.
No to daj mi coś. Fajki się kończą. Znowu.
No, Ada dzisiaj nie ma humoru. Naprawdę. Z chęcią bym z wami posiedziała. Ada, powiedz tylko, dlaczego nie masz humoru. Nie będę cię pokazywać, tylko powiedz, dlaczego nie masz humoru i ty byś posiedziała, jakbyś miała humor.
Powiedzmy, że nie mam humoru, dlatego że ostatnio za dużo się dzieje negatywnych rzeczy wokół nas, a jeden pan cały czas uparcie, nie wiem, dąży ten koleś do czego, ale nie powinien już zamiast sobie odpuścić nasz temat, to dalej uparcie to drąży. Nie wiem, co mu to daje, naprawdę.
A wypowiedz się tylko jeszcze, czy jakbyś miała humor, prowadziłabyś ze mną live'a?
Jakbym miała humor, to na pewno byłoby inaczej.
Widzicie sami.
Pozdrawiam Laurę i Natalię z Grudziądza. Nie, no nie płaczę. Z jakiej kartki? Ej, co wy gadacie? Nie, wszyscy obserwatorzy Bleka. Albo siedzicie cicho i piszecie coś sensownego, albo wypadnij z live'a. I to w tym momencie mówię poważnie.
No.
Kwiatkowski kazał cię pozdrowić. Kwiatko Podłogowski.
I ze wzajemnością.
Jest wzajemnością. Pozdrawiam Ewa Stańczyka i wszystkiego naj, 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 naj. Pozdrawiam Monikę Rybak z Heidelberg. Nie miałaś klienta, bo ja nie pracuję na Roxy już.
Monika, trzeba jest po papierosy.
Sama usunęłam konto.
A mi za 5 minut zamkną żabkę.
Nie wiem, kiedy Wrocław.
Za 5 minut mi żabkę zamkną.
No to idź.
Kurwa, ale muszę blikiem zapłacić. Chyba że masz jakieś drobne.
To i tak musisz wypłacić tam te pieniądze z banku.
Kurwa.